Dobra, zrobiliśmy przed chwilą te dwie misje poboczne. Myślę, że dobrze. Myślę... Mam nadzieję, że ja nie musiałem tutaj nic rozszyfrowywać, to się samo zrobiło, bo... Ja nie mam żadnych tutaj dowodów zebranych, mam tylko to. <laughs> Nie wiem za bardzo, o co chodzi tutaj. Cegła w murze. Działający w Berlinie rosyjski gangster Anton Wołkow jest powiązany z Perse- Perseuszem. Trzeba go zabić lub schwytać. Jak już mówiłem, ja nie jestem dobry w schwytywaniu, ja jestem lepszy w zabijaniu, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Jakie mamy dowody? Zdjęcie Antona Wołkowa. Rosyjski mafiozo. Pistolet usypiający? Infiltracja bez zabijania. Lawrence Sims trzyma kilka takich w kryjówce na specjalne okazje. W przypadku misji w Berlinie Zachodnim zalecił mieć taki przy sobie podczas infiltracji miasta na, wypa na wypadek, gdyby zespół musiał śledzić Antona Wołkowa czy Franza Krausa wśród niewinnych cywili. A, czyli do tego będziemy, z tego będziemy strzelać. Najprawdopodobniej do tych gangsterów, <laughs> musimy zła- których musimy schwytać. Rozpoczynamy tą misję. Jak na razie to ta kampania jest super, nie? Uwielbiam ją.
Volkov heads the Russian mob that moved into East Berlin once the wall went up in sixty-one.
This guy has connections to cartels throughout Europe and the Americas.
Neutralizing him will not only hurt Perseus, but the global syndicate. He's a big fish.
And here's our little fish, Franz Kraus. According to M I six, he's one of Volkov's information couriers. He has a drop with Volkov scheduled for tomorrow night.
We'll infiltrate East Berlin via the U-Bahn. The ghost station on the other side of the wall has the access point we need. From there, we'll watch Kraus as he enters the city. Once Volkov shows his face, it's kill or capture.
Kill or capture. <laughs> Chyba będzie kill. <laughs> Nie no, postaram się go schwytać. Lepsze zakończenie pewnie będzie. Ale jak nie będzie opcji schwytaj, to niestety trzeba zabić. Jak na razie to ta gra mi się podoba. dziesięć na dziesięć oceniam tą grę. Multiplayer jest super. Zombie jest jeszcze lepsze. Ta gra jest warta każdego grosza.
We have passed through the wall into East Berlin. Get ready.
O, udajemy cywili.
Adler, the back car is clear. We're good to go.
Co się gapisz na mnie? Cała grupa nas tutaj jest.
As soon as the train slows down, you and I'll jump off. Park, Lazar, wait till the next station. Bell and I'll track down Kraus. All right.
Mhm, jedziemy po Krausa, rozumiem.
Train's slowing down. Let's go to work.
Okej.
All right, here we go.
Trochę bolało, nie powiem.
East German guards still patrol these abandoned stations.
Patrol. Nie widzą nas.
Movement on the platform.
U, co robimy? Strzelamy? Ja bym zabił.
Let's take them out quietly. Careful.
Użyj jako tarczy? Okej.
Take it slow. Move up.
Oni strzelali z broni, ale... Pociąg jechał i zagłuszył te dźwięki broni.
Come on. This is the way out.
Idealny timing.
Hey!
Dawaj, wskakuj, Adler.
Was ist hier los?
Follow my lead. Ich arbeite für die Bahn. Ich suche über meinen Ausweis.
Das ist Sperrgebiet. Sie sind verhaftet. Runter auf den Boden.
Halt, halt, halt! Beruhigen Sie sich. Wir finden dadurch sicher eine Lösung. Stop!
Wir öffnen das Feuer, wenn Sie sich widersetzen. Runter! Sofort!
Now!
Was zum...
Adler, co robisz? O!
Nice work. Let's clean this up.
Ja, ja idealnie wiedziałem, żeby strzelić w tego typa. Trzeba ciało ukrywać. To Call of Duty jest super. Adler, ty idziesz pierwszy.
Lara, Lazar, we're almost in position.
Copy that.
Come on, this way. Careful of the spotlight.
Ja nie mogę, ta grafika. Na YouTubie pewnie tego nie widać, jaka ta gra jest przepiękna, ale... Wow, bo YouTube robi takie dziwne rzeczy, że on zmniejsza jakość filmów, nie wiem dlaczego.
They know how to lock a place down, I'll give them that.
Ostatnio to zauważyłem. Mur berliński. Huh.
Keep an eye on that checkpoint. Kraus will be coming through any time. Look for Kraus on your camera.
Okej. Kto to może być Kraus? Ja zapomniałem, jak on wygląda.
Security's even tighter than usual. If they detained Kraus, he could miss his meeting with Volkov.
Near the checkpoint. Man with the briefcase. Is that him?
Hmm? Możliwe. Chyba. Potwierdzone. W ogóle ten typ ma w bagażniku miliard, miliard precli i sera. Ja nie wiem. No, czyli to jest Kraus. Mam mu zrobić zdjęcie, czy co? Zrobię mu zdjęcie.
That's not him.
Jak to nie on? Przecież pokazuje mi Kraus. Jak to nie on? Halo?
Good job. That's our man. That's Kraus.
No, no, no wcześniej mówię, że to nie on.
Our intel says Kraus and Volkov will meet at the bar across the street. Meet Hudson's contact inside. She'll have a blue umbrella. I'll stay out here and watch the street.
Niebieski parasol. Szukać gościa z niebieskim parasolem. Rozumiem. Co go bijesz? Parówko. Żołnierz z N R D. No idź do baru. Idę. Co jest? Maskowano cię. Aha. Czyli jak podejdziesz o milimetr za blisko do jakiegoś strażnika, cała... Cała armia żołnierzy N R D zacznie do ciebie strzelać. Niebieski parasol. Ale ten bar fajnie wygląda. Niebieski parasol. Nikt tutaj nie ma parasola. O, tu jest. Dzień dobry.
Wie schön, dass Sie es geschafft haben. Krause is at the table over my right shoulder.
Ja nie rozumiem. No. Co jest? Jaki nasłuch fajny. Nasłuchujemy go. Uratuj lub ucisz informatora.
Heads up, Bell. I think Volkov is Walking in.
Wo ist Wolkov? Man ist Ihnen gefolgt. Gehen Sie nach Hause und warten Sie auf unseren Anruf. Ort und Zeit werden neu bestimmt. Wir kümmern uns um Ihren Schaden.
Bell, we've got trouble.
Mhm.
There's two Stasi entering the bar. Get out of there now!
Scheiße. Go through the bathroom. I'll hold them off.
No dobra.
Team, meet outside Kraus's apartment.
Jak mam stąd wyjść? O! Went.
He's still our ticket to Volkov.
Biją się tam ty. Czemu ten typ tam żyga? <laughs> Jak ja mam stąd wyjść? Mam stąd wyjść jakoś? Którędy? Kanałami? O! A! Szybko, szybko! Dobra. Skradanie się. Pozostań w ukryciu, by uniknąć wykrycia. Nie no, serio? Mam pozostać w ukryciu, aby uniknąć wykrycia. Nigdy bym się nie domyślił. Wrogowie zostaną alarmowani. Ikona mruga na czerwono, a wskaźnik jest pełny. Okej. Czyli nie dać się wykryć po prostu.
Ich wohne gleich oben den Platz da droben.
I'm gonna need more time.
U!
Wir waren auf dem Heimweg.
Rally up with Lazar Park without me. I'll update you when I can.
Ich bleibe heute Nacht bei meinem Freund. Ich hatte ein paar zu viel in der Kneipe.
Nie gadaj. O!
Schon gut, schon gut. Aber Sie können meine Wohnung von hier aus sehen.
Careful, Bell. The Stasi are everywhere.
Ich weiß, dass Sie hier drin sind.
Stasi. U. Jeden? Ilu ich tam jest?
Ich tue Ihnen nichts. Ich möchte nur ein paar Fragen stellen.
O, uwielbiam tę animację.
Ist er weg? Vielen Dank. Ich bleibe, glaube ich, so lange hier, bis die Stasi weg ist.
Co? O, ty typ jesteś jakiś, szukali cię? Jak on cię nie znalazł? Co teraz? Dąż do Lazara. Czekaj, tędy chyba. Tak, tędy.
Meet me in the building across from your current position. Keep a low profile. We already have
Oj, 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 oj. Dobra, tu się zaczyna skradanka. Oznaczę sobie wrogów. Mam robić zdjęcia im? Nie, mam przybliżyć po prostu. Ale fajnie to widać. Dawaj, zaznacz mi ich.
Gar nicht versucht.
Zaznaczam sobie ich wszystkich, żeby było łatwiej, bo później wyjdę na jakiegoś gościa, którego nie widziałem i nie zaznaczyłem i będzie śmiesznie. Ale to chyba wszyscy, mam nadzieję. Albo nie? Czyli możemy iść tędy albo tędy. Kiedy ostatni raz Call of Duty dał mi kilka opcji, żeby zrobić jakąś misję? Mogę iść albo dachami, albo iść dołem i zabić kilku strażników, albo chyba ominąć wszystkich strażników. Ja najpierw spróbuję zrobić to, opcjonal, to opcjonalne zadanie. Uratuj lub ucisz informatora. Spróbuję to zrobić. Będę musiał chyba tędy przejść. Przez tego strażnika tutaj, ale to chyba nic. Gin. A, nie musiałem go zabijać nawet, dobra.
Dann machen wir es auf die harte Tour.
Dobrze.
Park, give me a sit rep.
I'm in a storefront facing Kraus's apartment. He just got home. You?
The Stasi are combing the area. I need to lay low. I'll catch up with you when the heat dies down. Bell, get to Park and Lazar ASAP. Out.
Gdzie to schować? A tu zostawię. <laughs> Nie zauważam. O, o, o. Dobrze. Profesjonalny włamywacz. Jak to zagrać?
Just, just let me go.
Dobra, trzeba szybko strzelić tak, bam, bam.
I told you. I'm not who you think I am. You, I've seen your picture.
Giń.
They're looking for you.
Szukają mnie, widziałeś zdjęcie? Czyli mają moje zdjęcie i szukają mnie, a nie.
I've been monitoring a, a nearby K G B field house. I, I don't know how they found me. I, I've done everything by the book.
Dobra, nie możemy tracić czasu.
Thank you for uh, saving my life. I'll be waiting to hear from you.
Ty tutaj siedź i czekaj. Mam nadzieję, że nie jesteś zły. Ja miałem opcję, żeby cię zastrzelić. Mam nadzieję, że wybrałem dobrą opcję, żeby cię ura- uratować. Boże, sorry, że tak mi się odbiło. Nie zauważysz mnie, nie masz...
Das mag sein, Herr Fischer.
Hello. Nie zauważcie mnie, nie zauważcie mnie. Hmm, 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 hmm.
Lazar, gdzie ty jesteś? O, siema.
Good work. I don't think anyone saw you. Follow me.
No na pewno nikt mnie nie widział. Unikając wykrycia, prześlizgnij się przez uliczki. No, nikt mnie nie zauważył.
Stay quiet.
Wow.
You don't want them.
Ja zazwyczaj nie jestem dobry w takie skradanki. Ja, za-, ja zazwyczaj po prostu wbiegam na środek i ginę. <laughs> Wiadro. Przeciek. Wiadro.
Park's in the electronics store right across the street from Kraus's place. I was gonna pick her up some knackwurst from the Bahnhof.
O, fajnie tu.
We're back.
A car pulled up near Kraus's building a few minutes ago, but I didn't have a good angle to...
Cześć, Park.
Just a moment. Kraus is on the telephone.
Bell, get eyes on Kraus.
Hmm.
What do you think, Lazar?
Sounds like Volkov wants Kraus's briefcase. We should place a tracker in it. That case will lead us straight to Volkov.
One of us can sneak into Kraus's apartment. Avoiding Kraus and his wife might be the greater challenge.
Bell volunteers. While he's doing that, I'll check around the exterior for any unwanted guests.
Ja nic nie mówiłem. Halo? E, e.
Park, you can keep an eye on us from here. I'll try to give you my best angles.
Lovely.
Czyli co? Musimy umieścić nadajnik w teczce tego całego Krausa. Jak ja mam tam wejść? Tam jest milion strażników. Mam nadzieję, że mnie...
Stasi are stopping everyone. Be careful.
O, akurat sobie idzie, super.
Ich bin auf dem Heimweg vom Krankenhaus.
Mhm.
Bell, I saw Kraus writing in a ledger. See if you can find it. Bell, if you're spotted by Kraus or his wife, the mission is over.
Cześć, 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 cześć. Nie dać się zauważyć przez Krausa ani
You can track the wife if you have to, but Kraus must go to the meeting. I'm about to phone Kraus's apartment.
jego żonę.
Get ready to enter. Nice work. Now find the briefcase.
Dobra, mam pistolet usypiający.
Tut mir leid, hier gibt es keine Freya. Ja, das ist meine Nummer, aber ich fürchte, Sie haben sich... Hören Sie mal, ich weiß, dass Ihre Freundin nicht hier ist. Entweder hat sie Ihnen eine falsche
Niech skończy gadać. Zadziałało. Super, dobra, gdzie jest tego typu teczka?
She'll be out for hours. Clean it up.
Gdzie schować jej ciało?
Edda, suchst du mir meinen Schirm? Ich gehe in ein paar Minuten.
Szybko! No szybko, Kłasiu! O, on idzie!
Shit, we missed the kid.
Gdzie jest? O, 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 ja nie jestem dobry w takie misje. Gdzie jest jego walizka? Halo? Oni jeszcze dzieci mają?
Kraus is leaving his office. Hide.
Putz dir die Zähne. Ich komm gleich rauf.
Hu! O, o. Gdzie mam się ukryć? Schodzi po schodach. O, o. Zauważy to. Ale dobra, ona wygląda, jakby spała. Dobra, cio.
No, Bell.
War ja klar.
Mogę go uśpić?
We need Kraus.
Dobra, uśpię ją, zanim ona odbierze. Ten telefon nie jest dla ciebie dzisiaj. Ciekawe, co by się stało, gdybym ją zostawił tak po prostu na podłodze. Ciekawe, jakby on zareagował. O, znowu to samo, moja żona śpi na podłodze. Hmm. Tak jest codziennie. Oni mają... Czyli on z tego biura wychodzi.
Kraus is leaving his office. Hide.
Putz dir die Zähne.
Gdzie jest jego walizka?
Komm gleich rauf.
Don't let Kraus see you.
Do wody, o. Mhm. Dobra, zszedł na dół. Ja nie wiem, co on robi po tym, jak on schodzi na dół.
War ja klar.
Nie idziesz na górę, prawda? Jego walizka tu powinna być.
I've lost sight of Kraus every time he enters that room. Have a look around.
Lampę U V?
You're running out of time. Find the briefcase.
No, kliknąłem. Sekretne przejście.
I've lost your visual.
Wow. Bierzemy walizkę. Znaczy, nadajnik ustawiamy w niej.
Bell, have you found the briefcase?
Understood. Just plant the tracker and get out of there.
Zakład, że on jest za mną? Aha! Wiedziałem. Wiedziałem. Ja myślałem, że to dziecko z tamtego pokoju. Coś tam wydaje jakieś dźwięki.
You allow us to break into your apartment.
I, I can't explain how,
O, złapali nas.
but I brought him to you.
That makes this much less unpleasant for you. Perseus has been looking for this one.
But you let Perseus know I captured.
Ty, to jest ten typ!
We have Greta Keller as well. Her own colleague ratted her out.
You spineless piece of shit.
I I'm sorry, Greta. The K G B's pockets are deeper.
Yeah.
Mogłem go zabić. Ja go uratowałem. Czemu ja go nie zabiłem?
Perseus has a large bounty on your head.
Brzydki jesteś, idź sobie. A masz. Dobra, ale tego nie, to, przepraszam, nie chciałem.
She gets it easy. Do not tempt me to bring out my toys.
No i
You'll ask who do you work for?
wszystko robię źle.
What kind of fool are you? You think you will die with dignity here? You are damn idiots.
Widzę, widzę, po prawej.
Be brave that you're a hunchback.
No zróbcie coś.
Что такое?
Jej. No.
I'll secure the case. Get Volkov!
Dobra, sorry, nie krzycz na mnie. Jezu, nie chciałem. Cześć Adler, co tam u ciebie? Tak trochę zwaliłem całą sytuację, bo uratowałem szpiega, który działał przeciwko nam. Ja nie wiedziałem, mogłem go zabić. No trochę mi śmierdział, ale mogłem go zabić, ja nie chciałem. Ajajaj.
Hold on, wait through there. Bell, take him out.
Zabij lub schwytaj. Dobra. No to zabijamy. Nie no, postaram się schwytać. Cześć.
So, here we are. You and I.
Mogę go zabić. <laughs>
At last. Bell, on behalf of M I six, thank you. Volkov is ours.
More than he deserves. Now let's get the hell out of East Berlin.
No dobra. Trochę było ciężko.